Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy młode ziemniaki z ziołami. <clears throat> Potrzebować będziemy kilogram ziemniaków. Ziemniaki mam wyszorowane, koperek, 2 łyżki masła. Tutaj mam łyżkę na patelni oliwy, sól, pieprz i zioła prowansalskie. Ziemniaki wyszorowane kroimy w półcentymetrowe plastry i będziemy gotować w osolonej wodzie 5 minut, a później przełożymy na patelnię i obsmażymy. Opruszymy solą, pieprzem, a na sam koniec opruszymy koperkiem. I będziemy mieli ziemniaki smażone z ziołami. Ziemniaki przekładamy do wody i od zagotowania gotujemy 5 minut. Kartofle już odcedziłam. Ja gotowałam moje 7 minut, bo to w zależności od rodzaju ziemniaków. Tutaj na patelni mam oliwę, dodaję masło i przekładam ziemniaki i będziemy smażyć do zrumienienia. Opruszymy solą i pieprzem. Soli mało, ponieważ ziemniaki były słone, oraz ziołami prowansalskimi. Podsmażone ziemniaki na końcu opruszymy posiekanym koperkiem. Ziemniaki smażymy na złoty kolor. I tak oto wyglądają młode ziemniaki smażone. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Młode ziemniaki smażone z ziołami, a wierzch posypiemy obficie koperkiem. Ja takie ziemniaki podaję Z kwaśnym mlekiem. Tak wyglądają młode ziemniaki smażone z ziołami.